Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym zaprosić Państwa, zaprosić Was do wspólnej refleksji nad takim tematem. Co to znaczy dzisiaj być tubylcem? Czy współczesny człowiek żyjący w samym środku cywilizowanego świata może jeszcze nazywać się tubylcem? Zanim przejdziemy do samego słowa tubylec, do tego, co to w ogóle znaczy, chciałabym krótko zastanowić się z Wami nad historią człowieka, tą potwierdzoną przez naukowców, tą, o której coś niecoś wiemy, albo przynajmniej tak nam się wydaje. Jeśli spojrzycie na czas, jaki jesteśmy tutaj na Ziemi, my jako ludzie, czy może nasi przodkowie człowiekopodobni, to jeśli wyobrazicie sobie oś czasu, spróbuję ją pokazać tak, żeby się w ekranie zmieściła. Jeśli spojrzycie na oś czasu, czyli tutaj będzie początek naszego pojawienia się na tej planecie i tego momentu, w którym możemy mówić o naszych przodkach, a tutaj jest współczesność, to jest ten moment, gdzie jesteśmy teraz, to ten malutki, taki może krótki odcinek czasu żyjemy poza przyrodą, poza dziką przyrodą. Żyjemy w miastach, żyjemy w świecie zdominowanym przez człowieka, pozornie mało zależni od świata przyrody. Zobaczcie na tę proporcję. To znaczy, że całkiem od niedawna jesteśmy człowiekiem tak zwanym cywilizowanym, że całkiem od niedawna obracamy się w trochę innych potrzebach, w świecie dóbr. To znaczy, że porzuciliśmy dawny sposób życia. A czym był ten dawny sposób życia? Nasi przodkowie byli przede wszystkim koczownikami. Jest to fakt znany większości pewnie z Was. Nasi przodkowie żyli w ścisłej więzi z przyrodą, byli od niej kompletnie zależni. Przyroda była ich religią, przyroda była otoczeniem, w którym żyli, wychowywali dzieci, umierali.
Każdy element przyrody miał ogromny wpływ na ich życie i oni o tym doskonale wiedzieli. Więc żeby przeżyć, musieli tę przyrodę dobrze znać, dobrze w niej funkcjonować i na swój sposób układać się z nią. Jakieś 5000 lat temu zaczęliśmy osiadać. Przestaliśmy wędrować za poszukiwaniem, za jedzeniem, przestaliśmy przemieszczać się, budując jakieś prowizoryczne obozy. Nauczyliśmy się uprawiać zboże, nauczyliśmy się hodować zwierzęta. No i w tym momencie nie było już takiej potrzeby, żeby przemieszczać się, żeby ruszać dalej. Następstwem tego było też to, że obrośliśmy w masę przedmiotów, narzędzi. Nasze domy stały się dużo solidniejsze, przestały być już szałasem, schronieniem, a były już budowane na trwałe, z myślą o tym, że może nasze dzieci będą tutaj mieszkać. To zmieniło zupełnie nasz sposób myślenia, to zupełnie zmieniło nasze funkcjonowanie w przyrodzie. My zaczęliśmy sobie tę przyrodę układać pod nas. Już nie musieliśmy zastanawiać się, gdzie szukać bulw, gdzie wygrzebywać jakieś płody ziemi. Już nie musieliśmy znać każdej rośliny cennej dla nas jako źródło pokarmu. Nie musieliśmy uganiać się za dzikimi zwierzętami, ponieważ wszystko, czego potrzebowaliśmy, mieliśmy właściwie zaraz za naszym domem, w obrębie pierwszych wsi. No to wymagało ciężkiej pracy, pewnego zrozumienia przyrody, pogody, ale to już nie było tak intensywne i tak mocne. Ta nasza relacja z przyrodą, ta bezpośrednia relacja zaczęła się rozluźniać. No i tak się rozluźniała, rozluźniała, aż wylądowaliśmy tutaj, gdzie często pojawia się takie pytanie, czy my w ogóle jeszcze jej do czegokolwiek potrzebujemy. No i oczywiście każdy z nas zna odpowiedź i wie, że jest to bardzo iluzoryczne myślenie. Wróćmy do naszego tubylca. Tubylec brzmi dość groźnie, podobnie jak słowo dzicz. Mam wrażenie, że całym swoim życiem, swoimi działaniami Między innymi staram się odczarować właśnie te dwa słowa w języku polskim. Słowo tubylec kojarzy nam się, w większości z nas kojarzy się z takim panem, panią, z kostką w uchu, kijkiem w nosie, czy z dzikim człowiekiem, a nie skąpo ubranym i tak dalej, i tak dalej. Czyli taki stereotyp tubylca. Przed nagraniem pomyślałam sobie o kilku synonimach, które pasowałyby do rozszerzenia tego słowa tubylec, do rozszerzenia tego pojęcia. No, będzie to miejscowy, można też mówić o autochtonie, autochtonce, to będzie locals we współczesnej nowomowie, to będzie istota rodzima. O rodzimych gatunkach mówimy głównie w odniesieniu do świata roślin i zwierząt, ale i my też jesteśmy tacy na swój sposób rodzimi. Wszystko to jednak, myślę, nie określa do końca tego, o czym chciałabym Wam opowiedzieć. I dlatego chciałabym pozostać przy tym słowie tubylec. Wydaje mi się dość dobrym i trafnym określeniem. A dlaczego? A dlaczego? No właśnie, kim jest tubylec? Tubylec to będzie ktoś, kto od zarania dziejów żyje na jakimś określonym terenie, zna bardzo dobrze to miejsce, w którym żyje, zdobywa pożywienie w tym miejscu albo w jego okolicy, rozpoznaje dobrze zjawiska pogodowe w swojej okolicy, zna sąsiadów, historię miejsc, jest zżyty ze społecznością, ze swoimi ziomkami, którzy to miejsce zamieszkują, podobnie jak on. A tubylec to ktoś, kto wie, gdzie szukać wody, pożywienia u siebie, ma swoje ulubione miejsca, miejsca kultu, odpoczynku, spotkań. Tubylec ma wiedzę, doświadczenie, więź związaną z miejscem. I ta więź jest jedną z najważniejszych rzeczy, która determinuje to bycie tubylcem. Ta więź to mnóstwo emocji związanych z miejscem, to uczucia, którymi darzy się ten kawałek świata, w którym żyjemy. Tubylec obserwuje zmiany w swoim miejscu. I myślę, że chyba każdy z Was gdzieś poniekąd może czuć się tubylcem w miejscu, które jest mu bliskie. Bo przecież być może jest to miejsce, w którym się wychowaliście, być może jest to miejsce, w którym się urodziliście, Być może jest to miejsce, do którego w wyniku różnych zdarzeń losowych zawędrowaliście. Dzisiaj przez to, że przemieszczamy się, przez to, że mieszamy się w obrębie różnych kultur, w obrębie miejsc, że jest ta ogromna swoboda bycia tam, gdzie teoretycznie chcielibyśmy być. A trudno już mówić o tym byciu tubylcem, o tej tubylczości, która jest nam nadana, nadana z urodzenia, nadana z przodków i tak dalej. Ale to wciąż w dalszym ciągu nie oznacza, że nie możemy czuć się tubylcem w tym naszym bliskim, ważnym miejscu. Dobrym przykładem na to jest ten moment, kiedy obserwujecie miejsca bliskie wam, miejsca, tak jak już mówiłam, w których się wychowaliście, które sobie wybraliście, które są tymi waszymi miejscami, kiedy coś nagle znika, kiedy nagle zaorano jakiś kawałek przyrody, kiedy wycięto aleję pięknych drzew, które pamiętacie jeszcze od urodzenia, z którą wiążecie masę wspomnień, kiedy wyburza się jakiś historyczny budynek, który też znany jest wam, z którym związana jest jakaś wasza osobista historia albo historia grupy społecznej, w której żyjecie. Te emocje, które towarzyszą takiej stracie, to są właśnie takie mocno tubylcze emocje. Dzisiaj jeszcze do słowa tubylec można by wrzucić takie słowo obywatel. Taki czynny obywatel, ten, który angażuje się w życie miejsca i w życie społeczności. Ten, który jest świadomy, ten, który chce dobrze dla swojego miejsca, ten, który jest aktywny, żeby to miejsce pozostało nadal zdrowe, żeby pełniło, żeby nie traciło swoich ważnych funkcji i tak dalej, i tak dalej. Nie chciałabym się tutaj w to zanadto zagłębiać, ale myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Krótko może tutaj warto byłoby powiedzieć, jak to jest ze mną, żebym nie była zanadto gołosłowna. Wychowałam się i przez wiele lat żyłam w małym miasteczku na Pomorzu, w północnej Polsce.
I to przez wiele, wiele, wiele lat było moim miejscem na ziemi. W tej chwili też siedzę w tym ogrodzie. Po studiach wyjechałam i bujałam się trochę po świecie. Żyłam w różnych miejscach Polski, w Afryce Północnej, gdzie zagrzałam przez 3 lata. A z każdym z tych miejsc byłam zawsze bardzo mocno związana. Wiele tych miejsc na chwilę, na kilka lat stało się moim domem. Ale myślę, że nie byłam tam tubylcem. Do domu rodzinnego wróciłam jakieś 7 lat temu, już jako mocno dorosła osoba. I myślę, że ten powrót to była taka bardzo świadoma decyzja i ta świadomość moja bycia tutaj rośnie. Jest mi to bardzo bliskie miejsce. Co ciekawe, urodziłam się w zupełnie innym miejscu. Urodziłam się w południowo-wschodnich Niemczech, w Jenie, dzisiejsza Turyngia. Kiedy tam jestem, a jestem tam rzadko, z odwiedzinami u dziadków, zawsze coś rusza się w moim sercu, kiedy widzę te góry, kiedy patrzę na winorośla, kiedy patrzę na małe stada owiec, to robi mi się tak ciepło na sercu i bardzo znowu zimno robi mi się na sercu, kiedy idę tam, w Jenie, w tym miejscu swojego urodzenia, na Stare Miasto i widzę, że jak wiele budynków starych wyburzono, jak dziwnie zmieniono okolice. A kiedy widzę te zmiany, to one gdzieś tam nie do końca mi pasują i pewnie nie różnię się tutaj od osób, które też są mocno związane z tym miejscem. Ale tam też nie jestem tubylcem. Innym miejscem, które jest mi bardzo bliskie, to miejsce, które bardzo mocno łączę z moim byciem tutaj w Sztumie, mianowicie Parpary. Nazywam to swoim obozem i tam czuję się tak naprawdę w domu. Jest to 10 kilometrów stąd, można powiedzieć, że to ta sama okolica. I na swoim przykładzie mogę powiedzieć, jak ważne jest to właśnie bycie czy czucie się tubylcem, częścią tego świata, tego kawałka ziemi i przyrody, w której żyjemy. Współczesny tubylec Współczesny tubylec rośnie wraz z miejscem. Zastanawiam się, czy kiedyś rozważaliście dokładniejsze, takie osobiste studia nad tym waszym miejscem, tym miejscem mocy, nazwijmy to. Czy zagłębiliście się w jego prehistorię? Tą daleką, tą przyrodniczą, tą historię naturalną. Czy wiecie może, czy tamtędy gdzieś przesuwał się lodowiec? Czy znacie historię gór? Czy znacie historię jezior? Sztum, na przykład miejsce, w którym się wychowałam, był kiedyś wyspą. Dzisiaj jest małym miasteczkiem otoczonym dwoma pięknymi jeziorami. Czy wiecie, jakie pradawne zwierzęta żyły na tych terenach? Jaka kultura tu się rozwijała? Do jakich pogańskich plemion należeli wasi przodkowie? Jaki język tutaj dominował? Sztum był kiedyś takim pograniczem polsko-niemieckim. Raz był polski, raz był niemiecki, a tak naprawdę ludność, która tutaj mieszkała, to byli właśnie tubylcy. Tak naprawdę myślę, że nie byli ani Niemcami, ani Polakami. Często bywało tak, że Schulz był Polakiem, a Kowalski był Niemcem. Ci ludzie przeplatali się w swojej kulturze, dość dobrze rozumieli się ze sobą. To polityka powiedziała im w pewnym momencie, że są różni, że jedni z nich przynależą do tych ziem, inni nie, kazano im wybierać i tak dalej, i tak dalej. A zatem, czy zastanawialiście się nad historią swojego miejsca? Czy znacie dobrze wody, które płyną przez waszą ziemię, wody, które płyną pod ziemią? Czy wiecie, gdzie są źródła? Czy wiecie, że może kiedyś przez wasze miejsce przepływała jakaś rzeka, która potem została zmeliorowana, potem zasypana? Czasami takich historii możemy się dowiadywać, kiedy głębiej pokopiemy, niekoniecznie dosłownie. Pomyślcie o tym. Jeśli będziecie mieli chwilę i czas, zacznijcie sobie takie badania robić. To bardzo wiąże z miejscem naszym. Pomyślcie też o tym, jakie rośliny rosną w waszym miejscu.
Jaki jest w ogóle dominujący klimat, jakie są warunki, jaka jest gleba, co tam chętnie rośnie, a co niekoniecznie. I tutaj zadanie takie, zadanie, które pozwoli wam poczuć się tubylcem i uświadomić sobie jednocześnie, że być może to dłuższa praca właściwie na poziomie serca i świadomości. Pierwsza sprawa, kiedy wyjdziecie przed dom, obojętnie czy mieszkacie w bloku, czy mieszkacie w domku z ogrodem, czy mieszkacie w środku lasu, czy w kamienicy, to bez znaczenia. To bez znaczenia, czy macie codzienny kontakt bardziej ze zurbanizowanym otoczeniem, czy bardziej zielonym. Kiedy wyjdziecie z domu, jakkolwiek, zastanówcie się, jaka roślina jest waszą najbliższą sąsiadką. Być może jest to roślina zielna, być może jest to drzewo. Przyjrzyjcie mu się bliżej. To pierwsze, co napotkacie, to pierwsze, co zawsze tam jest, co każdej wiosny wyrasta albo każdej wiosny wypuszcza liście. Przyjrzyjcie się bliżej tej roślinie, zastanówcie się, czy dobrze się tu czuje, czego potrzebuje do szczęścia, a może jest tutaj przypadkiem i ciężkim survivalem swoim. Poczytajcie trochę o tej roślinie, zarówno od tej strony botanicznej, jak i od tego, jak, bo zamotałam się. <laughs> Pomyślcie również o tym punkcie widzenia, tym naszym ludzkim. Może są jakieś legendy na temat tej rośliny. Pomyślcie o jej zastosowaniu zielarskim, poszperajcie, poszukajcie. Może jest smaczna, a może jest zdrowa, a może jest trująca. Czy ta roślina przypomina w jakiś sposób was samych? Co wasza sąsiadka chce wam powiedzieć o was i o tym miejscu, w którym żyjecie razem z nią? Spójrzcie na zwierzęta, które was otaczają, na świat ptaków na przykład. Zastanówcie się, który ptak, jaki ptak, właściwie nawet nie zastanawiajcie się nad tym, wy sobie to dobrze obejrzyjcie. Usiądźcie sobie na tak zwanym siedzisku. Dajcie sobie chwilę każdego dnia, poświęćcie trochę czasu na to, żeby przyjrzeć się waszemu ptakowi sąsiadowi. Kto nim jest? Czy przychodzi tu codziennie? Co robi? Czym się zajmuje? Czego tu szuka? Jakie jest ulubione miejsce, na którym siada? Jakie są jego korytarze, korytarze przelotów? Może ma gdzieś w pobliżu gniazdo? Mało tego, spróbujcie zaobserwować, czy ten ptak, którego tak często spotykacie, to jest ten sam? Czy może jest to inny osobnik tego samego gatunku?
Odpowiedź na to znajdziecie tylko wy, dzięki waszej uważności. Przyjrzyjcie się wszystkim innym zwierzętom i istotom żywym, które możecie napotkać gdzieś w waszej okolicy. Zastanówcie się na podstawie waszych obserwacji, czy były tu od zawsze, czy są tu nowe. I znowu, jak się tu czują, czy mówią coś o tym otoczeniu, czy ich tryb życia, a może ich przystosowanie się do tego miejsca, coś o nim więcej mówi. Jeśli mieszkacie w bloku, zastanówcie się, albo w jakimś mocno zurbanizowanym terenie, zastanówcie się, kim jest kot sąsiadów. Czy wiecie, jak ma na imię? Czy rozpoznajecie psy szczekające w okolicy? Ja swoje znam. Swoich sąsiadów zwierzęcych. Wiem, kiedy nadjeżdża listonosz i wiem, kto po kolei szczeka, żeby powiadomić naszego psa o tym, że właśnie ten listonosz nadjeżdża. Czy znacie te sygnały? Czy jesteście czujni? Spróbujcie wszystkimi zmysłami doświadczać waszego ulubionego miejsca. Spróbujcie dziękować mu, troszczyć się o nie. Czasami drobnymi gestami, a czasami być może angażując się w jakieś większe akcje, <clears throat> jeśli już tego nie robicie. Być tubylcem. Każdy z nas może nim być albo już nim jest. Jesteśmy innymi tubylcami niż byli nasi przodkowie. Ale być może nadszedł czas, żebyśmy, mając większą świadomość tego, jak ważna jest przyroda w naszym życiu, być może nadszedł czas, żebyśmy my stali się takim pokoleniem pomostowym, pokoleniem, które połączy naszych koczowniczych przodków z tym pokoleniem człowieka tak zwanego cywilizowanego. Być może to my będziemy wytyczać tę drogę do ochrony przyrody, do zrozumienia, że jesteśmy tylko małą, małą jej częścią, która ma ogromny na nią wpływ, a ona na nas. Pamiętajcie, że zawsze chronimy to, co kochamy. Jeśli nauczymy nasze dzieci, nauczymy naszych sąsiadów spojrzeć ciepłym okiem na miejsce, w którym żyjemy, kochać je, szanować, to wszystkim będzie nam się chciało to miejsce chronić. Dziękuję.